Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie obchodzi dziesięciolecie Oddziału Chirurgii Szczękowo-Twarzowej.
piętnaście lat temu tworzyliśmy ambulatoryjne Centrum Wad Twarzoczaszki jako odpowiedź na zapotrzebowanie pacjentów, dzieci, które jakby nie były zaopiekowane, głównie z rozszczepami i z wadami zgryzu.
Pacjenci szybko napływali. Pięć lat później doszło do utworzenia Oddziału Chirurgii Szczękowo-Twarzowej. Uroczysta gala, która dwudziestego czwartego listopada odbyła się z okazji jubileuszu, była okazją do wspomnień i uhonorowania osób i instytucji szczególnie zasłużonych dla rozwoju jednostki.
Jest to naprawdę fantastyczny ośrodek, zarówno jeśli chodzi o szpital, ale również jeśli chodzi o ten konkretny oddział. Myślę, że każdego, każdego dnia, każdego miesiąca słyszymy o ich sukcesach. Tych sukcesów oczywiście nie byłoby, od jeżeli nie byłoby tych fantastycznych ludzi, fantastycznych fachowców, którzy, których mamy w swoich szeregach. Bardzo im za to dziękujemy i warto w takich chwilach o nich również pamiętać i wspomnieć.
Obecnie Oddział Chirurgii Szczękowo-Twarzowej przyjmuje około tysiąca młodych pacjentów rocznie z całej Polski, a nawet z zagranicy. Za tym ogromnym sukcesem kryje się zaangażowanie, pasja i wiedza wielu osób. Inicjatorem przedsięwzięcia był doktor Krzysztof Dowkiert, a początki były skromne.
piętnaście lat temu zaczynałem, byłem jednoosobowym oddziałem i poradnią <laughs> i zaczynałem jako jedna osoba. W ciągu lat młodzi ludzie i specjaliści dołączali do mnie. Myślę, że w, na, w tej chwili jesteśmy jednym z rozpoznawalnych ośrodków nawet w Europie i może i nawet i na świecie.
Obecnie Oddział Chirurgii Szczękowo-Twarzowej wraz z oddziałami otolaryngologii i okulistyki wchodzi w skład Kliniki Chirurgii Głowy i Szyi. Wszystko po to, aby młodych pacjentów objąć jak najbardziej kompleksowym leczeniem.
Ja pochodzę z, ze Śląska, z ośrodków w Katowicach, gdzie tego typu interdyscyplinarne leczenie nie było możliwe. Dopiero tutaj dzięki naszej wspaniałej pani dyrektor, która pozwala nam rozwijać skrzydła i wszystkie problemy na, za nas rozwiązuje, dzięki temu właśnie interdyscyplinarnemu zespołowi możemy leczyć te dzieci.
Od początku specjaliści Oddziału Chirurgii Szczękowo-Twarzowej mierzyli się ze szczególnym wyzwaniem – rzadkimi wadami wrodzonymi dzieci.
My, jako personel pielęgniarski, nie byliśmy do pewnego zakresu zabiegów jeszcze przygotowani. Tak naprawdę nawet na krajowym rynku nie było takich zabiegów albo było ich bardzo mało, a więc nie mogliśmy się wzorować na szpitalu, który już miał takie zabiegi. Musieliśmy tworzyć własne procedury, własne standardy.
Od dwa tysiące trzynastego roku Oddział Chirurgii Szczękowo-Twarzowej współtworzyła doktor Małgorzata Roman, pielęgniarka oddziałowa.
Chyba to jest najlepszy szpital w całej Polsce. Ogólnie to jest tutaj fajnie.
Dzisiaj Szpital Dziecięcy w Olsztynie jest ośrodkiem eksperckim w dwóch zakresach specjalistycznych: I T K, czyli choroby rzadkie neurogenetyczne, oraz kranio, choroby rzadkie głowy i szyi. W zakresie kranio Szpital Dziecięcy w Olsztynie został ośrodkiem eksperckim chorób rzadkich jako jedyna placówka medyczna w Polsce.
Państwo tu też jesteście nastawieni głównie na dzieci, co jest wyjątkowe, szczególnie bliskie dla naszego serca, prawda, dzieci, więc współpracujemy z wszystkimi ośrodkami, przesyłamy, wysyłamy pacjentów, konsultujemy z państwem pacjentów i to jest niesamowite, za to bardzo dziękujemy.
Na sukces oddziału chirurgii szczękowo-twarzowej Szpitala Dziecięcego w Olsztynie złożyła się również wymiana doświadczeń ze specjalistami z innych ośrodków polskich i zagranicznych.
Z doktorem Dowgirtem współpracujemy od dwa tysiące trzynastego roku, także mija dziesiąta rocznica. Ta współpraca układa się bardzo, bardzo dobrze. Można powiedzieć, że wzorcowo. Udało nam się stworzyć niesamowity zespół dzięki dyrekcji, dzięki a, tak naprawdę zaangażowania szerokiej grupy ludzi. Udało się stworzyć taki ośrodek, a nie inny. Tak naprawdę ośrodek, który, który jest wiodącym ośrodkiem w Polsce, jeśli chodzi o leczenie tak szeroko pojęte guzów, nowotworów, wad wrodzonych regionu głowy i szyi u dzieci. Więc e, nieskromnie powiem, że cieszymy się, że no i jesteśmy najlepszym ośrodkiem w Polsce, który m-, może pomagać, który promuje, który leczy, który tak naprawdę jest w stanie pomóc szerokiej rzeszy pacjentów.
To jest światowy poziom, możliwość zapewnienia jednoczasowego leczenia resekcyjno-rekonstrukcyjnego u dzieci, nie tylko na nowotwory, ale także po urazach, jest no, ogromnym powodem do dumy i zadowolenia, że mogę również ten drobny kamyczek w tym ogródku zasadzić.
W najbliższym czasie Szpital Dziecięcy czeka kolejna duża inwestycja, dzięki której będzie on jeszcze bardziej rozpoznawanym ośrodkiem medycznym w Europie.
W Monitorze Polskim już Rada Ministrów zatwierdziła sto osiemdziesiąt milionów na rozbudowę i rozwój Centrum Leczenia Wad Twarzoczaszki, Mózgoczaszki i chorób rzadkich.
Uroczystościom rocznicowym towarzyszyła konferencja naukowa Powikłania w chirurgii szczękowo-twarzowej. Przez dwa dni czołowi eksperci rozmawiali o problemach, których doświadczają w swojej codziennej praktyce medycznej.
My jako lekarze zawsze goimy się razem z pacjentem i dopóki pacjent się nie wygoi, to my się nie wygoimy i nie mamy spokoju ducha. Natomiast y, bardzo się cieszę, że coraz częściej się o tym mówi, bo y, zawsze jakiś stopień, jakieś ryzyko wystąpienia powikłań jest i trzeba o tym mówić zarówno pacjentom, trzeba ich uświadamiać, jak i lekarzom, naszym kolegom.
W sytuacji opieki nad dziećmi, nastolatki to też dzieci, trzeba objąć takim wsparciem całą rodzinę, ponieważ dzieci indukują się lękiem swoich rodziców, a rodzice mają tego lęku jeszcze więcej, dlatego że są bardziej świadomi tego, co, jakie zagrożenia czekają na dzieci, jakie konsekwencje ich czekają, więc wysoki poziom lęku jakoś się odbije na, na poziom lęku u, u dzieci, a to na pewno się nie przyczyni do tego, żeby sobie poradziły ze stresem, na przykład takim jak akceptacja swojego zmienionego wyglądu. To są naczynia połączone bardzo misternie ze sobą.
Przez dekadę działalności specjaliści oddziału chirurgii szczękowo-twarzowej Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Olsztynie pomogli trzydziestu trzem tysiącom pacjentów.